Blizzard pokazał swoją pierwszą prawdziwą, pełnoprawną grę mobilną. Od miesięcy takowa informacja pojawiała się na portalach, wiedzieliśmy także, że ma być to mobilne ucieleśnienie uniwersum Warcrafta. No i stało się. trzeciego maja o godzinie dziewiętnastej mieliśmy okazję obserwować specjalne wydarzenie na oficjalnym kanale YouTube, a mobilny Warcraft wygląda no troszkę inaczej niż chyba gracze oczekiwali.
Tego nikt się nie spodziewał! Byli w totalnym szoku!
Znamy już te pierwsze wiadomości dotyczące blizzardowskiej mobilki. Czy są to informacje wzbudzające zachwyt bądź też zakłopotanie? Do pewnej analizy całej sytuacji przejdę pod sam koniec. Wiadomo natomiast jedno, oczekiwania były bardzo mocno zawyżone. Ludzie spodziewali się i tutaj podpunkt A World of Warcraft Mobile oraz B Warcrafta Mobile, czyli strategii czasu rzeczywistego bądź też turówki. W pewnym momencie zaczęły natomiast dobiegać pogłoski, przykładowo od dziennikarza Jasona Schreiera, jakoby Blizzard pracował nad kilkoma mobilkami, zarówno w klimatach Pokémon Go, jak i Clash Royale. I dzisiaj, dzisiaj byliśmy świadkami odsłony tej drugiej gry. Oto Warcraft Arclight Rumble, który zdecydowanie trudno nazwać za zapowiedź wzbudzającą ultra pozytywne nastroje wśród fanów na czacie, a już zdecydowanie fanów starego, dobrego, potężnego Blizzarda, który z roku na rok bezpowrotnie wymyka się spod palców. W sumie to już dawno się wymknął, a my stare dziady żyjemy sentymentem. Jesteś starym dziadem Blizzardowym? Napisz znicz w komentarzu. Ale do rzeczy. Zapętlony trailer, który będzie dzisiaj obecny w tle, trwa około półtorej minuty. W jego trakcie widać w zasadzie dokładnie, czym jest Arclight Rumble i jedno trzeba przyznać, owszem, gra bazuje na uniwersum Warcrafta. Fakty są bowiem takie, że ogromny świat i gigantyczna ilość unikalnych bohaterów po prostu pomieści i zniesie wszystko. No i powiedzmy sobie szczerze, przy okazji Arclight Rumble w tym momencie zyskuje mnóstwo kontentu na przyszłościowe aktualizacje. No więc na trailerze widzimy coś w rodzaju automatu do gry a la Flipper, w jego centrum mapka oraz cztery pola na froncie. Nie trudno zatem skumać, że pojawią się tutaj prawdopodobnie jakieś rzeczy do użycia. Już wtedy, nawet nie czytając jeszcze tych wcześniejszych prognoz, napisałem do Pefrixa: ej, to Clash Royale. Blizzard określa Arclight Rumble jednak jako mobilną strategię akcji z możliwością kolekcjonowania minionków w formie, nazwijmy to, interaktywnych figurek, które podczas wyrzucenia na mapę ożywają i zaczynają działać. Przy czym szczwane blizzardowskie lisy uznały, że zrobił z tego zarówno grę dla jednego gracza, jak i P V P, kopa i rzekomo wiele więcej. I kurczę, czy ten twór można wstępnie za coś pochwalić? Owszem, pewnie za całkiem sensowną oprawę graficzną, chociaż wiedząc, jak wyglądają wszystkie inne gry Blizzarda, nie spodziewałbym się niczego innego. Stworki to rzeczywiście takie kartunowe figurki, które po wyrzuceniu na pionową planszę ożywają i zaczynają coś tam kombinować. Mapki ciekawe na pierwszy rzut oka, różnorodne, interfejs no trochę taki hearthstone'owy, szczególnie patrząc na schemat doboru figurek. Zresztą, skoro mówimy już o figurkach, No kurczę, to jest typowy kolektor. Zbieracie te figurki, ma być ich na starcie sześćdziesiąt pięć i z nich budujecie armię. Oczywiście buildy z pewnością lepsze i gorsze się pojawią, na tyle na ile rozumiem figurki pochodzą one z Alliance, Hordy, Bestii, Blackrock i Nieumarłych. Finalnie zatem pięć różnych ekip. Takie figurki rzecz jasna można rozbudowywać. Zapytacie jak? No podstawową metodą będzie ich ekspienie w każdej walce, natomiast jak mniemam i jak wynika z mojego doświadczenia z podobnymi grami, prawdopodobnie zdobycie czy też stworzenie takiej samej figurki będzie umożliwiało łączenie ich w jakąś o wyższym poziomie. Ot taka spekulacja. Generalnie tutaj pojawia się znak zapytania pod względem modelu płatności. Stawiam, że jakieś opcje na dopakowanie armii szybciej mogą pojawić się, chociaż nie muszą. Znowuż są to domysły. Na wystawienie wspomnianych jednostek do walki będziemy zużywać złoto. To ładuje się, jak rozumiem, po pierwsze z czasem oraz dzięki wydobywaniu obecnych na mapie złóż. Dla przykładu harpia kosztuje trzy punkty złota, więc musicie poczekać, aż te pieniążki się uzbierają, no i wówczas wyrzucacie ją na mapę, a ona samoczynnie rusza, aby zabić przeciwnika, zdobyć jakiś cel i tak dalej. Ogólnie są cztery naczelne rzeczy. Deploy, co oznacza zbieranie surowców i wyrzucanie istot, następnie capture, czyli przejmowanie takich rzeczy jak wieże, czy też specjalne skały, które umożliwią spawnowanie mobków bliżej celu. Synergize, współpraca minionków i ich możliwości, wiadomo, jedne lepiej poradzą sobie w powietrzu, inne na ziemi. No i ostatnia zasada Conquer, czyli podbój, zwycięstwo, jak zwał, tak zwał, grunt, żeby nasze wystawione jednostki rozwaliły bossa. Teraz trochę o trybach rozgrywki. Przede wszystkim tym podstawowym będzie kampania. Pewnie nie jest to jakaś wybitnie wyszukana fabuła, zresztą nawet bym tego nie oczekiwał. Raczej spokojne pitu-pitu od rzeczy i tak kolejne mapki będziemy sobie przechodzić. Następnie ma pojawić się tryb podboju. Trudno określić, jak będzie on wyglądał, więc czekam na więcej informacji. Z mojej perspektywy natomiast te najciekawsze rzeczy to dungeony i rajdy. Pewnie będą to jakieś dłuższe sekcje z kilkoma mapkami i oczywiście bossem na końcu, wymagające, być może pozwalające zyskać więcej jakichś surowców czy też upgrade'ów. Jak mniemam, również w tym miejscu zostanie udostępniona możliwość kooperacji, zresztą Blizzard zakłada w Arclight Rumble większą budowę społeczności w oparciu o grupy czy gildie. No a skoro inni gracze, to także rywalizacja w formie P V P będzie obecna, gdzie stawimy czoła armiom innych użytkowników i pewnie będziemy wspinać się po jakichś szczebelkach rankingu. Dużo tutaj znaków zapytania, no bo fakty są takie, że póki co uszczknięto niewielki zakres informacji dotyczących Arclight Rumble. Stawiam, że z czasem wypłyną ciekawsze szczegóły, zresztą już teraz Blizzard zapowiadał wąską betę, więc możecie śledzić media, być może uda wam się zapisać, jeżeli macie ochotę. Ale i tutaj przejdźmy do tego, co ogólnie dzieje się wokół nowej gry. Chyba nie tylko ja spodziewałem się czegoś innego, być może bardziej ambitnego. Muszę przyznać, że w ogóle od kilku dobrych lat, obserwując blizzardowskie prezentacje, trochę nie kupuję tego ogromnego i poniekąd wymuszonego entuzjazmu. Tymczasem dzisiaj na spotkaniu dwoje członków ekipy było tak podekscytowanych, jakby to miał być jakiś rewolucyjny tytuł, ale no nie jest. Nie od dzisiaj wiadomo, że Blizzard lubi brać znane pomysły i serwować je pod swoimi markami z drobną dozą pudru na odświeżenie. Tak jest i tutaj. Czat wyglądał mniej więcej w ten sposób. Ewentualnie pojawiało się jeszcze słowo cringe i sporo innych pstryczków, a i w komentarzach w tym momencie widać różne kpiny, chociaż są też komentarze pozytywne. Ciekaw jestem w ogóle wykazu lajków oraz dislike'ów w przeciągu dwudziestu czterech godzin.
Czy będą to oceny w większości jednak pozytywne, a może przeważająco negatywne? Nie daje mi natomiast spokoju coś innego. Tak, to nie jest gra Blizzarda z dawnych lat, to nie jest coś, co spełnia oczekiwania wieloletnich fanów, natomiast będąc obiektywnym, śmiem sądzić, że gra odniesie naprawdę spory sukces. I to nie jest słodzenie, tylko fakt. Jeżeli Clash Royale przyciąga setki tysięcy osób, to dlaczego coś bazującego na znanym uniwersum miałoby pójść jakkolwiek gorzej? Powiem więcej, sam złapałem się na tym, że w Clash Royale grałem, czy to w łóżku, czy też w jakiejś podróży, w busie, cokolwiek. Trwające po kilka minut rozgrywki banalne zasady przyciągają, tak samo jak syndrom jeszcze jednej rundki. I jeżeli przyciągają one osoby starsze, to młodsze definitywnie zaabsorbują na długo. Więc finalizując, no stawiam, że gra pewnie będzie nawet spoko i wróżę jej de facto świetlaną przyszłość. Zapominając na chwilę, że jest ona od Blizzarda, wygląda całkiem ciekawie. Ale problemem jest właśnie niegdysiejsza przeszłość Blizza, bo od tej marki oczekuje się czegoś innego, czegoś poważnego. Tymczasem oto przed nami nowy Blizzard, który z jednej strony podkopuje kondycję wieloletnich gier, a z drugiej tworzy mobilki, celując w zupełnie inny, a już zdecydowanie bardziej kasowy segment graczy. To tyle ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Warcraft Arclight Rumble. No i co? Widzimy się już niedługo. Cześć!